Witam Was bardzo serdecznie. Dziś jesteśmy w sumie na terenie byłego stalagu. Na ziemi opolskiej. A dokładnie jest to miejscowość Łambinowice. Tutaj jest przepięknie upamiętnione to, co się działo wcześniej, tak? Ale zanim oprowadzę Was po tym tragicznym miejscu, chciałabym bardzo podziękować moim wspierającym. Kochani, serducho dla Was. Dziś wyjątkowo jest wiatr, także mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. Macie wygodne buty założone. Warto też mieć ze sobą znicze. Jeżeli macie wszystko ze sobą, no to ruszamy. Świerszcze. Cisza, spokój. Jest to na pewno odludne miejsce w środku lasu, ale wiecie, co wam powiem? Grzmi. Oby mnie burza nie zastała. Dokładnie jest to stalag 344 Ramsdorf, dziś znany jako Łambinowice. Jest to jedno z najbardziej przejmujących i tragicznych miejsc na mapie obozów jenieckich w całej Europie. Przejdziemy się między duchami, że tak powiem, i upamiętnimy przynajmniej kilku z nich. Pani Wanda.
Urodzona 1927 roku w Warszawie, w Powstaniu Warszawskim służyła jako strzelec i łączniczka. Na początku października 1944 roku trafiła do tego stalagu. Stamtąd rozpoczęła przymusową wędrówkę po kolejnych niemieckich obozach, docierając coraz dalej na zachód, aż do stalagu Oberlagen. Tam została wyzwolona przez żołnierzy generała Stanisława Maczka. Zanim w 1947 roku wróciła do kraju, uczyła się w Polskiej Szkole Młodszych Ochotniczek w Nazarecie. Została psychologiem i pomagała dzieciom. Mamy tu wielu bezimiennych. Pan Wiktor, urodzony w Moskwie, jako ochotnik wstąpił do Armii Czerwonej. Walczył m.in. pod Kurskiem, odniósł rany i dostał się do niewoli niemieckiej w sierpniu 1943 roku. Pan Witold, urodzony w Ołońcu w Rosji, walczył w wojnie polsko-bolszewickiej i w 1939 roku odpierał agresję III Rzeszy na Polskę. W 1940 roku w ramach ruchu oporu trafił z konspiracyjną misją do Auschwitz. Po udanej ucieczce w 1943 roku napisał raporty, jeden z pierwszych dokumentów o Auschwitz i Holokauście. Już jako rotmistrz walczył w Powstaniu Warszawskim, po jego upadku został wysłany do tego stalagu. W 1945 roku wrócił do Polski, a w 1947 roku trafił do aresztu Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego. Pan Romuald, pseudonim Orzeł, urodzony w 1929 roku w Warszawie, jeden z najmłodszych powstańców warszawskich. Walczył w batalionie Kiliński. Po upadku powstania w październiku 1944 roku trafił do stalagu, skąd został przetransportowany do innych obozów w głębi Niemiec, gdzie pracował m.in. w górach przy wyrębie lasu. Wczesną wiosną 1945 roku zdołał podczas ewakuacji zbiec i dotrzeć do aliantów.
Podając się za starszego, dołączył do II Korpusu Polskiego generała Władysława Andersa, by ostatecznie wyjechać do Anglii. W 1947 roku wrócił do kraju. Pan Witold Kula, pseudonim Żakowski, urodzony w 1916 roku w Warszawie, w przeddzień wybuchu wojny światowej, obronił doktorat z historii, a kiedy rozpętała się na dobre, uczestniczył w tajnym nauczaniu i akcji ratowania Żydów. Pracował w Biurze Informacji i Propagandy Komendy Głównej Armii Krajowej oraz w redakcji Biuletynu Informacyjnego. Po upadku Powstania Warszawskiego trafił 8 października 1944 roku do tego stalagu, a tuż po wojnie wrócił do Polski do syna Marcina, który poszedł później w naukowe ślady ojca. Pan Rino, urodzony 1922 roku we Włoszech, w 1943 roku wysłano go do walk w Grecji, gdy 8 września 1943 roku Włosi przeszli na stronę aliantów, dostał się do niemieckiej niewoli i został przewieziony na Litwę. W październiku 1943 roku trafił do Lamsdorf, przypuszczalnie do tzw. Russenlager, a stamtąd do oddziału roboczego na Górnym Śląsku. Podczas ewakuacji w 1945 roku ukrył się i doczekał wyzwolenia. Do kraju powrócił w 1946 roku. Po podreperowaniu zdrowia podjął pracę w fabryce. Pan Światosław, urodzony 1912 roku w Gruzji, latem 1941 roku jako zwiadowca Armii Czerwonej wpadł w niemiecką zasadzkę i został internowany w stalagach. W niewoli przystał na współpracę z Niemcami. Po szkoleniu w ośrodku Abwehry w Sulejówku przerzucono go na front wschodni. Nie podjął tam jednak misji szpiegowskiej, tylko zgłosił się do NKWD i złożył raport o niemieckim wywiadzie. Mimo to został skazany na 3 lata robót, a rehabilitację uzyskał dopiero w 1988 roku. Kompleks ten od XIX wieku pełnił funkcję wojskową, a w XX wieku stał się miejscem cierpienia dziesiątek tysięcy jeńców i cywilów z różnych okresów historycznych. Bardzo przytłaczająca energia. Na pewno.
Dzień dobry, dobry wieczór. Czy możesz bliżej podejść? Chciałabym opowiedzieć Twoją historię. Wiem, że tu jesteś, poczułam Ciebie. Przy wejściu było odczuwalne najwięcej. No i automatycznie patrzcie, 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 ktoś tu jest. Mam do Ciebie prośbę. Jeżeli chcesz ze mną porozmawiać, dotknij drugą kropkę. Jeżeli chcesz. Dobrze, widzicie, ktoś się ukrywa. Nie chce się pokazać. Później jeszcze sobie sprawdzimy, ale teraz chciałabym jeszcze Wam troszeczkę na ten temat opowiedzieć. Miejsce to położone jest na terenie dawnych Prus, które w XIX wieku były częścią Związku Niemieckiego, a potem Cesarstwa Niemieckiego. Teren, dzięki swej lokalizacji, był dogodny do stworzenia zarówno poligonu wojskowego, jak i dużych struktur obozowych, płaski, odizolowany, z rozbudowaną siecią kolejową. Podejdziemy sobie tutaj. Naprawdę jest tu napięcie, jest tutaj ta atmosfera. Jestem w środku baraku. Tutaj widzicie, nic się nie zadziało. I zaraz Wam pokażę, jak dużo tych obiektów jest tutaj.
Już w 1864 roku Prusacy założyli tu poligon wojskowy. Od tego momentu miejsce to miało charakter wojskowy, który z czasem przekształcił się w obozowy. Zobaczcie, co się dzieje. Dobry wieczór. Podejdź bliżej. Chciałabym Tobie zadać pytań kilka i opowiedzieć Twoją historię. Słuchajcie, burza idzie. Widzieliśmy je skok, ale znowu na chwilkę i odsunął się ode mnie. Czyli tutaj te dusze są po prostu nieufne. Wcale się nie dziwię, szczerze wam powiem. Podczas I wojny światowej Niemcy przekształcili Lamsdorf w jeden z największych obozów jenieckich w Europie. Przetrzymywano tu około 90 tysięcy jeńców, głównie Rosjan, ale też Francuzów, Anglików, Włochów i Serbów. No tutaj się czuję nie za bardzo, powiem wam szczerze. Czekajcie. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Podejdź do mnie bliżej. Chciałabym opowiedzieć twoją historię. Nie ukrywajcie się. Ja przyszłam o was opowiedzieć.
Zauważcie, że pokażą się, są zaciekawieni, ale za chwilę odchodzą, tak? Ja chcę tylko z wami porozmawiać. Pomodlić się za was, ale chciałabym znać parę informacji, waszą historię. Bo my nie zapomnieliśmy, my pamiętamy. Dobrze, nie będę tutaj naciskać, ale sami zauważyliście, że gdzie wejdę, to cały czas coś się dzieje. Podczas I wojny światowej warunki były ciężkie w tym obozie, a zwłaszcza zimą. Choć istniały pewne standardy konwencji haskiej, czyli traktowania jeńców, wiele z nich nie było przestrzeganych. Jeńcy chorowali na tyfus, szkorbut, odrę i zapalenie płuc. Tysiące zmarło, pochowano ich na rozległym cmentarzu jenieckim, który istnieje do dziś. Przejdźmy się tam, tu jest też bardzo ponuro. Bardzo smutne miejsce, od razu to się wyczuwa. Dobry wieczór. Czy zastałam tutaj kogoś? Jeżeli tak, podejdź do mnie. Nie ma, cisza, spokój. Początkowo to miejsce nazywano Stalag 8B Lamsdorf od 1939 do 1943, a później Stalag 344 Lamsdorf od 1943 roku do 1945 roku. Podejdziemy sobie jeszcze do Ogrodzenia. I podejrzewam, że wielu jeńców próbowało uciec w las. A czy była taka szansa? Wątpię. Zobaczcie, jeszcze wszystko, druty kolczaste, wszystko jest. Stalag 8B był jednym z największych niemieckich obozów jenieckich utworzonym przez Wehrmacht w październiku 1939 roku, zaraz po agresji na Polskę. Obóz składał się z baraków jenieckich, niemal 80 budynków, strefy administracyjnej, magazynów Wehrmachtu, cmentarzy, strefy rosyjskiej, czyli wydzielonego sektora dla jeńców radzieckich. Sprawdzimy sobie znowu. Tutaj duszności czuję. Powiem wam szczerze. O, jest, mamy. Dobry wieczór. Podejdź do mnie. Chciałabym z wami tylko porozmawiać. Chciałabym opowiedzieć waszą historię. Przybliż się do mnie. Będę wiedziała, że jesteś obok mnie i chcesz ze mną porozmawiać. Ja mogę do ciebie podejść, jak chcesz, jeżeli ty nie możesz. Jeżeli chcesz ze mną porozmawiać, dotknij drugą kropkę. Odsunął się znowu, widzicie? Bardzo wysokie było. Ale wejdziemy w głąb, może nas zaprasza. Chcesz nam pokazać, co tutaj było? Może opowiedzieć? Jesteś blisko. Bardzo tobie dziękuję. Chcesz ze mną porozmawiać? Dotknij drugą kropkę.
A może chcesz pokazać mi coś? To podejdź bliżej. Jest tutaj blisko druga. Chcesz porozmawiać? Było. Dobrze, to ja stanę. Umówmy się tak, że jeżeli odpowiedź brzmi na tak, dotkniesz drugiej kulki, kropki. Jeżeli odpowiedź brzmi na nie, dotkniesz, o właśnie, dotkniesz do żółtej. Jeżeli odpowiedź brzmi na nie wiem, dotkniesz do pomarańczowej. A jeżeli odpowiedź brzmi nie mogę na ten temat mówić, dotknij aż do czerwonej kropki. Dobrze? Zrozumiałeś? Bardzo krząta się koło mnie, zauważyliście? Tutaj tak przelatuje obok i odchodzi, przelatuje obok i odchodzi, więc chyba raczej nie jest. Jest, patrzcie, jest wysoko, bardzo dziękuję. Słuchaj, stań koło mnie, nie obkrążaj mnie, nie idź w bok za mną, tylko stań obok mnie. Chcę opowiedzieć twoją historię. Masz okazję to powiedzieć światu, co tu się stało, kim jesteś. Jeżeli chcesz tego Jest blisko, cały czas jest blisko. Jesteś mężczyzną? Pamiętasz? Tak. Zielona kropka. Nie możesz mówić. Do czerwoności poszło. A długo tu jesteś? Pamiętasz? Tak, zielona, nie, żółta, nie wiem, pomarańczowa, nie mogę odpowiadać. Czerwona. Tak, mignęła. Zielona. Czy jesteś Polakiem? Tak, zielona, nie, żółta, pomarańczowa, nie wiem, nie mogę odpowiedzieć. Czerwona.
Odszedł, nie czuję już nic, także bardzo Tobie dziękuję mimo wszystko za te odpowiedzi, za kontakt jakikolwiek ze mną. Jest mi niezmiernie miło. Pomodlę się za Ciebie, za Was wszystkich, którzy tutaj jesteście. Słuchajcie, deszcz zaczyna padać, więc za chwilę będę musiała chyba opuścić to miejsce, ale powiem Wam, jest niezmiernie ciekawie w tym miejscu i naprawdę smutno. Kto tu trafiał? Do obozu trafiali stopniowo Polacy we wrześniu 1939 roku, Francuzi po kampanii francuskiej w 1940 roku, Brytyjczycy, Kanadyjczycy, Australijczycy, między innymi z kampanii w Grecji, Afryce Północnej od 1941 roku, Rosjanie po ataku na ZSRR od czerwca 1941 roku, Amerykanie po 1942 roku, Włosi po przystąpieniu Włoch do aliantów w 1943 roku oraz Jugosłowianie i Grecy. Liczba jeńców w szczytowym momencie osiągnęła 100 tysięcy do 120 tysięcy. Chodźcie sobie, przejdziemy tutaj jeszcze. Mam nadzieję, że przestanie padać deszcz, bo chciałabym jednak ten materiał tutaj nagrać, bo nie wiem, kiedy bym mogła przyjechać po raz kolejny, więc chcę wyciągnąć stąd jak najwięcej. Warunki życia były dramatyczne, szczególnie dla jeńców radzieckich. Zachodni alianci mieli większe szanse na przetrwanie dzięki paczkom z Czerwonego Krzyża zawierającym żywność, lekarstwa i papierosy. Jeńcy radzieccy byli traktowani jak podludzie, nie otrzymywali pomocy humanitarnej, a śmiertelność była gigantyczna. Szacuje się, że zginęło ich co najmniej 40 tysięcy. Słyszycie? To był grzmot, ale jeszcze się nie poddaję. Jeszcze tutaj jesteśmy i jeszcze nie odchodzimy. Ciekawostką jest, że jeńcy brytyjscy organizowali tajne przedstawienia teatralne, mecze piłki nożnej, wykłady akademickie i lekcje języków. Jako sposób na utrzymanie psychicznej równowagi zbudowali nawet tajny teatr w jednym z baraków. Słuchajcie, zaczęło padać. Nie ma się gdzie ukryć. Poczekam chwilę, może przestanie. No. Muszę lecieć do samochodu, powiem wam szczerze. Ojej, cała mokra już jestem.
Dobra, lecę.